Cześć, witajcie, dzień dobry, cześć i czołem. Z tej strony Jest to mój pierwszy film z GTA San Andreas Multiplayer.
Scofield.
Dlaczego GTA San Andreas Multiplayer? Otóż dlatego, że jest tu chyba najwięcej rozrywek, najwięcej do roboty i ogólnie jest co robić, no nie będziemy się na pewno nudzić. To tak, jest to mój pierwszy filmik, także wybaczcie nieścisłości, jeżeli chodzi o mój komentarz. No to tak, na wstępie mam na imię Oskar, mam 15 lat i jestem naprawdę wielkim fanem serialu Skazany na śmierć. Możecie to wywnioskować po tym skinie. Jeżeli go kojarzycie, to dobrze. Jest to Michael Scofield, główny bohater głównie tego filmu. No to tak, nie przedłużając, bierzemy się do roboty. Tutaj zrespawniłem się, no właśnie, gram na full serwerze. Pierwszy raz chyba, tak? W Sampa grywałem już wcześniej, ale postanowiłem nagrywać z tej gry, bo naprawdę warto i jest to dla mnie przyjemność i widzę, jak ludzie reagują na takie filmy. Dlatego miłej zabawy. Cześć. To tak, na początku myślę, że pójdę na arenę. To jest taki system One Gun. Chodzi o pompę, ok. Zdawało mi się, czy zabiliśmy się równo. Ale dobra. Mniejsza z tym. Lagi trochę są. Nie wiem czemu. Obiecuję, że w następnym odcinku pozbędę się ich. Tego. Okej. Może być ciężko, z tego co widzę. Ogarnięci ludzie. Okej. Padł. Teraz tak. Zlot out. Tumne out. No, na razie nie ogarniam. Pierwszy raz serwer, wiecie. Sorry. Okej. Nie chcę tu was zanudzać samą pompą, dlatego myślę, że jakoś 2 minutki i wychodzę. Cholera. Twardzi gracze, twardzi. Boże, nie cierpię tego buga. Naprawdę, jest tak strasznie wkurzający.
Dobra. 4 hapsy. Kurde. Ostatni raz. Nie no, o ostatni. Ostatni. O właśnie, myślę, że tutaj trochę posiedzimy. Dlatego zaraz się zarejestruję. O, super. Triple kill. Skill 2. Utalentowany chłopiec. Kurde, dobra. Wychodzimy. Nie ma takiej? Aha. Przyzwyczajony z Exit, bo grałem na innym serwerze. Ale chwilowo, powiedzmy, jestem uziemiony. Dobra. Okej. Zapiszmy się może na jakąś zabawę. Wojna gangów. Brzmi obiecująco. Gramy już 7 minut. Na 7 minut to całkiem dużo się zrobiliśmy. Okej. Link derby. Czekałem na derby. A, i pragnę was powiadomić, że tutaj TGTA, co teraz gram, ma zmodyfikowane, jest dużo modyfikacji samochodów, prawie wszystkie są u mnie podmienione. Dlatego podmiankę do tych większości aut mogę dać wam w opisie filmu. No nie wiem, naprawdę bardzo starannie są wykonane te, jakby to powiedzieć, auta. Super, po prostu nie ma po prostu ani jednego crasha i w ogóle nie miałem jakby problemów z tymi modami. Każde auto jest starannie dobrane do swojego podmiennika. Także jest naprawdę super. Założyciel tego, kurde, stworzyciel tych modów naprawdę się postarał i szacunek tutaj. Pełny szacunek. O, widzicie, tutaj jest na przykład podmianka, nie wiem jakiego samochodu, Bulleta, o. Super. Mnie się bardzo podoba. Myślę, że tutaj kolega się bardzo postarał, kolega. Nie znam go, ale chłopak czy dziewczyna bardzo się postarała nad modyfikacją tutaj tych aut. Jak sami widzicie, o proszę.
Może ten odcinek będzie bardziej podchodził pod tego moda. Będę jeździł po mieście tutaj, spotykając różne przypadkowe pojazdy i pokazywał wam, jak to wygląda ten mod. Tutaj na przykład mamy kolejne auto. Nie wiem jakie to, nie będę wsiadał, bo fajnie jakoś się mi w tym jeździ, wygodnie bardzo. Dobra. Tutaj akurat nie ma żadnej podmianki. Tutaj, tak jak widzicie, dlatego powiedziałem, że nie wszystkie auta są podmienione. Ale większość jest naprawdę fajnie zrobiona i bardzo mi się podoba. Ciekawi mi tylko jedna rzecz. Pojazdy. Rowery i BMX. O, widzicie? Super. Jak dla mnie to jest fajna sprawa. Naprawdę. Chciałem właśnie zobaczyć, jak BMX jest podmieniony. Ciekawiło mnie to bardzo. Przy podmianie właśnie tam... No, ciekawiło po prostu mnie. Tutaj mamy kolejną podmiankę. Oj. Patriota. No. Okej. No co? Ukośnik SPS. Nie mam pojęcia, co to jest. Skakanie po sianie. Okej. Zobaczymy. Mam nadzieję, że tym razem nie przegram jako pierwszy, bądź też drugi, bo to jest naprawdę upokarzające. Ale dobra. Zobaczymy. Myślę, że następny odcinek nagram z jakimś kumplem, żeby po prostu było ciekawiej. Piła? Wow. Ale bajer. Super. O Jezus! No cóż, nie wyszło. Ups. Zauważyłem, że nie mam swojego skina. Kurde. O, lepiej. Okej. Deagle. Okej. Jest dobrze. Ukośnik derby. O. Bardzo szczegółowe są te pojazdy. Sami zobaczcie. O. Rana wieżowiec. Ciekawe.
Co się stało? Dobra. Zobaczmy, tutaj koleś pisze Onedę. Okej. No, no, no. Utalentowany chłopiec. <laughs> Do mam talent musi iść.
Easy, partner, watch out. I know how you.
I'm. Ale powiedzmy, jesteśmy tu jakieś 12 minut i na razie do nikogo donosić nie będę. W sumie, czy to I'm? O! Załapałem się na fraga. Skill 1. Super. Dla mnie bomba. Okej.
Excuse me, dude.
Żeby jakoś teraz odbiegnę trochę od tematu. Żeby utrzymać kanał na jakieś tam stopniu zainteresowania, trzeba mieć pomysł. Ja na razie tego pomysłu nie mam, ale na pewno coś wpadnie mi do głowy, na pewno coś zorganizuję. Dlatego subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Z tego miejsca żegnam się z wami i do zobaczenia. To był pierwszy odcinek z GTA San Andreas Multiplayer z komentarzem. Siema!